Cześć, witam Was w kolejnym odcinku LEGO Star Wars Review. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw numer siedem pięć zero jeden sześć Homing Spider Droid. Tutaj macie pudełko, a tutaj macie z tyłu pudełka obrazki. Ok. Dobra. <clears throat> To najpierw zaczniemy sobie od figurek. Pokażę Wam teraz y, nową mistrzynię Jedi Stass Allie. Ona jest tylko w tym zestawie, teraz właśnie wyszła. Tak wygląda. Ma w ręku zielony miecz świetlny. Tak wygląda z tyłu. Taką ma z tyłu głowę i tył. Ta część jest gumowa. Te włosy są takie gumowe. No i właśnie fajne jest u niej coś takiego, że ma taki nadruk na nogach, jak miał jeszcze Obi-Wan Kenobi i Mace Windu w innych zestawach. To jest klon. Takie same klony były też w innych zestawach, teraz w dwa tysiące trzynastym. Znaczy nie teraz, bo już jest dwa tysiące czternasty, ale wcześniej w dwa tysiące trzynastym właśnie robili takie klony z części Atak na Geonosis. Znaczy atak klonów, ale to był atak na Geonosis wtedy. Tak wygląda tył. Jest cielista twarz. To są nowe blastery. To jest po prostu taki tradycyjny blaster, tylko że jeszcze taka część jest w niego włożona. O. Można właśnie włożyć mu blaster tutaj. W zestawie jeszcze były dwa super droidy. Nie są tak dostępne w wielu zestawach. Wyglądają tak.
Są w całości takie metaliczne, metalicznie szare. I właśnie są takie dwa w zestawie. Ok, to teraz sobie przejdźmy do zestawu. Możemy najpierw zacząć od tego mniejszego. To jest taki Spider Droid, mini Spider Droid. Ma cztery ruchome nóżki. One są zrobione z dwóch takich części chwytających, takiego korpusu droida i z takiej jednej części. I one są ruchome, więc można je kłaść jak się chce. Tutaj jest takie działko, które, <clears throat> które można właśnie tak ruszać do góry, do dołu. I są tutaj oczy, takie czerwone, przyczepione do takiej części jak taki telefon komórkowy w Lego City. Tutaj jest taka ruchoma antenka. Tutaj w ogóle to było zrobione z takiej jakby części, że się wkłada takie dwie kuleczki, które się ze sobą łączy. I pod spodem jest taki biały, przezroczysty klocek, a całość jest poprzyczepiana do takiego czarnego kółka. Jak już mówiłem, można ustawić go dowolnie, jak się chce. Więc po prostu, nie wiem, jak ktoś chce, to tak może go ustawić. I to jest ogólnie już cały ten największy y, Spider Droid y, właśnie z tego zestawu. To jest właśnie Homing Spider Droid. On w pełni ma wszystkie nogi elastyczne, zrobione właśnie z takiego mechanizmu, takich ruchomych tutaj elementów, że on się nie przewróci, a go można ustawiać jak się chce. Można go ustawiać we wszystkich kierunkach. Jest bardzo taki elastyczny. Nogi są zrobione właśnie tak wygląda noga. Wygląda noga. To jest ten mechanizm i to były trzy takie, to wygląda jakby to było jedno, ale to były trzy takie gumowe, srebrne części. Ogólnie jeszcze na górze to jest takie działko do tego Homing Spider Droida. Tutaj jest taki kabelek jakby, bo to uderza taką wiązką laserową. I to po prostu można ten pocisk, może ten pocisk wystrzelić po prostu, jak się mocno naciśnie.
Tutaj cały ten korpus jest ruchomy, można mu to obracać. Tutaj ma właśnie troje takich oczu czerwonych. I na dole też jest takie działko z takim właśnie kablem. I to działko jest ruchome. Można sobie poruszać tym działkiem. I ogólnie jest bardzo fajny ten Homing Spider Droid. Fajne są te ruchome części. Po prostu, nie wiem, można go ustawiać jak się chce. I on zawsze stanie i się nie przewróci. To jest książeczka. Tutaj właśnie jest pokazane, jak, jak tam wszystko złożyć. No i też tutaj jest już pokazany ten Homing Spider Droid. Tutaj jest zbiór części. I tutaj jest taki do wpisania kod yy, i wtedy się wyświetli i się uruchomi taki, na stronie Lego się uruchomi taki filmik. Ale nie pokażę wam tego kodu, bo on jest po prostu jednorazowy. Okej, możemy sobie ten odcinek zakończyć. No i po prostu do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!